Chcesz zbudować atrakcyjną markę spożywczą? Dostarczać klientom produkty o doskonałym smaku i przemyślanym składzie? Zróbmy to wspólnie. W B W Food Consulting od piętnastu lat wspieramy producentów żywności od pomysłu aż po wdrożenie kompleksowo i skutecznie. Zaprojektujemy Twój nowy produkt spożywczy od receptury po etykietę smaczny, bezpieczny i zgodny z normami. Dodatkowo zoptymalizujemy receptury i procesy, obniżając koszty produkcji bez utraty jakości. Zadbamy też o wszystkie formalności, przygotujemy dokumentację B R C, I F S i dopilnujemy spełnienia wymogów jakości. Następnie wdrożymy Twój produkt na linię produkcyjną szybko, bezpiecznie i bez niespodzianek. Przeszkolimy Twój zespół z systemów jakości, B R C i I F S. Zapewnimy też wsparcie doświadczonego technologa, gdy tylko go potrzebujesz. B W Food Consulting to Twój przepis na sukces w branży spożywczej. Skontaktuj się z nami i stwórzmy razem Twój przebój.